A mogło być tak pięknie. Obwodnicą za ponad 900 milionów złotych mieliśmy pojechać do 2015 roku. Teraz okazuje się jednak, że obwodnica Olsztyna najprawdopodobniej nie powstanie nigdy. Z ministerialnego projektu listy budowy obwodnic Olsztyn właśnie zniknął.
My niczego nie tniemy, tylko wskazujemy, że być może ideą bardzo dobrą byłoby, żeby niektóre obwodnice w następnej perspektywie finansowej były realizowane między innymi przez marszałków w ramach regionalnych programów operacyjnych.
Mimo że Elżbieta Bieńkowska, minister rozwoju regionalnego, obiecywała,
Pieniądze na szesnastkę są.
dziś w Ostródzie powiedziała, że obwodnica Olsztyna w tej chwili nie jest priorytetem jej resortu.
Priorytetem Ministerstwa Rozwoju Regionalnego jest połączenie wszystkich miast wojewódzkich ze stolicą. Rozumiem stanowisko Ministerstwa Transportu i Państwo to też chyba powinni rozumieć, bo jakby musimy mieć wreszcie kraj pocięty liniami, tak, ciągami dróg.
Priorytety uległy zmianie, a na obwodnicę zabrakło pieniędzy.
Nas po prostu do tej pory oszukano.
Olsztyn to w tej chwili jedyne miasto wojewódzkie, które obwodnicę ma tylko na papierze. Tymczasem przez stolicę regionu przewija się ponad 10 tysięcy samochodów na dobę. Szansą na częściowe odciążenie miejskich dróg ma być ten projekt. Budowa części obwodnicy między Olsztynkiem a Wójtowem.
Władze województwa po konsultacjach również z nami doszliśmy wspólnie do takiego wniosku, że jakby w ten sposób łączeniem drogi S7 z drogą S16 można jakby zrobić dwie rzeczy. Czyli można połączyć Olsztyn z Warszawą i jednocześnie zrobić kawałek obwodnicy Olsztyna.
Na ten fragment pieniądze podobno mają się znaleźć.
Nie drobny kawałeczek, tylko w tych planach, które dzisiaj są, połowa.
Ten fragment ma powstać przy wykorzystaniu stworzonej już za 10 milionów złotych dokumentacji dla południowej części obwodnicy. Sukces fragmentaryczny?
Będziemy mieli połowę środków, czy też połowę czegoś. To tak jakbyśmy chcieli kupić jajo, które będzie na pół świeże. I co, da się go zjeść? To jest niemożliwe.
Prezydent miasta wykluczeniem Olsztyna jest oburzony i wciąż liczy na parlamentarzystów z regionu.
Tu akurat uważam, zawsze powinni mówić jednym głosem. Mam nadzieję, że będą protestować, że nie będą głosować tak, jak partia każe.
Ale na ten jeden głos raczej nie ma co liczyć, bo PiS obarcza winą za brak obwodnicy PO, a Ruch Palikota starszych stażem posłów z regionu, chociaż w jednym strony się zgadzają.
Wielkie metropolie mają być dobrze skomunikowane, wielkie metropolie mają mieć dobre drogi, natomiast ta Polska mniejsza, ta Polska skromniejsza, ta Polska peryferyjna ma być spychana na margines.
Miasto Olsztyn, aglomeracja została włączona do małych gmin, z szacunkiem oczywiście do tych małych gmin, na tym samym poziomie. Bo nie może być tak, że przykładowo Góra Kalwaria też była wpisana i została wykreślona i aglomeracja Olsztyn też została wykreślona.
Trzeba rozmawiać po prostu. Być może już się nic nie da zrobić, a może jeszcze jakieś Środki, które będą wskutek przeprowadzonych przetargów zostaną wolne, bo to wszystko jest, dokumentacja, wszystko, tylko robić.
Może, chociaż mieszkańcy Olsztyna na to raczej już nie liczą.
Może pewne osoby za mało deptały ścieżki.
Przyzwyczaiłam się.
Może będzie nowy minister.
Bez komentarza.
Najpierw obwodnica Olsztyna była projektem priorytetowym, potem projektem ważnym, ale nie najważniejszym. Teraz słyszymy, że pieniędzy na całą obwodnicę nie będzie, może znajdą się na jej część. Chyba nikogo więc nie dziwi to, co mówią olsztynianie. W obwodnicę nie uwierzymy, dopóki jej nie zobaczymy. Olsztyn, Małgorzata Gałka.